Dzień dobry, zaczynamy czwarty temat z działu pierwszego, a temat to Izrael, Fenicja, Indie i Chiny. Będziemy ten temat dzielić, bo jest bardzo obszerny, więc zaczynamy od dziejów Izraela. Dzieje Izraelitów, czyli inaczej Hebrajczyków, bardzo dobrze określa Stary Testament, w którym przeczytamy, że tak naprawdę dzieje rozpoczynają się od tak zwanego Abrahama. Abrahama, który przybywa na tereny Palestyny, Fenicji, Syrii, z miasta mezopotamskiego Ur, zamieszkuje te tereny. Następnie potomkowie Abrahama, ze względu na klęski głodu, które tutaj przychodzą, opuszczają ten teren, udają się na tereny Egiptu i tam przez Egipcjan po jakimś czasie będą traktowani jako niewolnicy. Cała historia z niewolnictwem w Egipcie zakończy się za czasów Mojżesza, który dostaje znak od Boga Jahwe, który każe mu wyprowadzić ten lud i wrócić na wcześniejsze tereny do tak zwanej ziemi Kanaan. Rzeczywiście Mojżesz wyprowadza Izraelitów z terenów Egiptu. Następnie w czasie tej przeprowadzki, przejścia przez Morze Czerwone, dochodząc do Półwyspu Synaj i dochodząc do Góry Synaj, zawiera przymierze z Bogiem Jahwe. Otrzymuje od tego Boga dekalog, czyli tablicę z 10 przykazaniami i wyrusza do ziemi Kanaan. Ta wędrówka zajmuje dosyć sporo lat ze względu na nieposłuszeństwo Izraelitów. Bóg ich kara taką 40-letnią tułaczką. Po tym czasie Izraelici docierają do ziemi Kanaan i te wszystkie wiadomości, które teraz przedstawiłam, one są właśnie zawarte w Biblii w Starym Testamencie. Nie ma żadnych potwierdzeń takich źródeł historycznych, które będą realnie przedstawiały te wydarzenia. No ale przyjmuje się, że Biblia, Stary Testament jest źródłem dziejów Izraela. Przez pierwsze 200 lat, kiedy Izraelici dotarli tutaj na ziemię Kanaan, nie formułują państwa. Wybierają sobie tylko sędziego i ten sędzia jest wybierany w okresie jakiegoś zagrożenia. Dopiero po tych 200 latach, w XI wieku przed naszą erą, zaczynają zmieniać ten system. Już nie wybierają sędziego, pojawia się pierwszy monarcha. Pierwszym monarchą jest Saul, który wyróżnia się dosyć sporą odwagą w walkach. Całe panowanie Saula to jest okres zmagania się z różnymi wrogami. Następcą Saula będzie Dawid. Dawid, który wywodzi się z plemienia Judy, który jednoczy państwo żydowskie, zwycięży nad Filistynami, którzy dosyć mocno przeszkadzali wówczas mieszkańcom Izraela.
Następnie za jego panowania też mamy ustalony ustrój monarchistyczny, czyli władcy wybierają sobie monarchę oraz stworzy nową stolicę. Stolicą będzie Jerozolima. Następcą Dawida będzie jego syn Salomon, który zasłynął z tak zwanej mądrości. Tu jest przypowiednia o dwóch kobietach i dziecku, które udało się po poradę do Salomona. Ale Salomon wyróżnił się przede wszystkim jako dobry administrator. Państwo dzieli na jakieś mniejsze jednostki administracyjne. Skarbiec królewski, który wcześniej za czasów Dawida ojca był zapełniany poprzez podboje, Salomon tutaj uzupełnia dzięki rozwojowi handlu, dzięki temu, że właśnie z Fenicją rozpoczyna dosyć mocną współpracę. I Salomon też jest twórcą pierwszej świątyni jerozolimskiej, w której miała zostać umieszczona Arka Przymierza, a w tej arce oczywiście miał być złożony dekalog. Po śmierci Salomona niestety następuje rozpad państwa, Zjednoczonego Państwa do tej pory żydowskiego. Państwo rozpada się na dwie części. Rozpada się na Judę, która jest na południu ze stolicą w Jerozolimie, i rozpada się na północy na Izrael. I królestwo Judy było rządzone przez dynastię właśnie od czasów Dawida. Był tam ustrój monarchistyczny, ale na zasadzie monarchii dziedzicznej. Natomiast Królestwo Izraela to jest monarchia taka, która jest wybierana każdorazowo, więc w tym królestwie non-stop dochodziło do jakichś tam niepokojów politycznych i ostatecznie w 722 roku przed naszą erą to królestwo popada w zależność od Asyrii, czyli traci taką swoją samodzielność. Król asyryjski Sargon II podbija ten teren, przekształca go w prowincję swojego imperium i niespełna półtora wieku później to samo dzieje się z Judeą, tylko Judea zostaje podbita przez Babilończyków i jest to rok 586 przed naszą erą, kiedy to władca Nabuchodonozor II burzy świątynię jerozolimską, podbija ten teren i mówi się, że państwo żydowskie trafi w tak zwaną niewolę babilońską. Do tej niewoli będzie aż do czasów podbojów władcy Persji Cyrusa II, kiedy to właśnie on podbije ten teren i stworzy z tego terenu tak zwaną prowincję perską.
Przez kolejne lata jest to prowincja perska, ale na tym terenie wybuchają też pewnego rodzaju powstania. I wymienione są dwa powstania, które w podręczniku są wymienione dwa powstania, które Żydzi organizują. Pierwsze powstanie to jest powstanie Machabeuszy, powstanie, które jest przeciwko zależności państwa żydowskiego. Żydom udało się stworzyć wtedy niezależne państwo. To powstanie przetrwało aż do 63 roku przed naszą erą. I kiedy to Jerozolima została zdobyta przez rzymskiego wodza. I od tego momentu państwo żydowskie jest pod panowaniem rzymskim. Tutaj największą władzę ma Herod Wielki. Przedstawiany jest on w Ewangelii jako władca bardzo okrutny, zarządca bardzo okrutny, bo to był namiestnik, który zarządzał tym terenem. I ostatecznie, właśnie to w 44 roku naszej ery, cały teren staje się już jednolitą prowincją rzymską. I okres rzymskiego panowania w Palestynie był bardzo niespokojny. Tutaj Żydzi wywołują kolejne powstania. Pierwsze z nich zwane jest wojną żydowską i jest ono za czasów panowania cesarza Nerona. I tutaj powstańcy nie mieli oczywiście żadnych szans na wygranie z potęgą rzymską, ale no, legiony zdobywają zbuntowaną wtedy Jerozolimę, palą świątynię jerozolimską, ona ulega zniszczeniu i 3 lata później upada ostatecznie twierdza żydowska, twierdza Masada. Drugie powstanie wybucha w 132 roku naszej ery, bo to pierwsze było w roku 66, drugie wybucha te 70 lat później, w 132 roku. I początkowo Żydzi odnoszą sukcesy, znajdują się wtedy pod przywództwem Bar Kochby, natomiast niestety to powstanie również upada i od tego momentu Żydzi mają zakaz zamieszkiwania na tym terenie, mają bardzo ograniczoną swobodę. Powstaje miejsce, które się nazywa Syria-Palestyna. Żydzi właśnie tam nie mogą się osiedlać i mówi się, że Żydzi od tego momentu są w tak zwanej diasporze, czyli w rozproszeniu. Nie mogą przebywać na tym terenie, nie mogą sobie spokojnie zamieszkać, może w ten sposób. I spokojnie będą mogli wrócić na ten teren dopiero po okresie II wojny światowej, kiedy powstanie państwo Izrael. To jest rok 1948. W starożytności mieszkańcy Bliskiego Wschodu, czyli tam, gdzie znajdowało się państwo żydowskie, byli politeistami. Żydzi na początku również byli politeistami. Ta religia monoteistyczna, ona wchodziła, można powiedzieć tak, bardzo powoli. Bóg Abraham, który na początku, Bóg Abrahama, czyli ten Bóg Jahwe, który na początku miał być, To wcale on nie był jakimś jednym bogiem najważniejszym, było to bóstwo. Dopiero religia żydowska, czyli judaizm, zaczęła kształtować się w późniejszym okresie. To właśnie za czasów Mojżesza będzie się już oficjalnie używało słowa Jahwe, czyli ten jeden, jedyny Bóg, który miał otoczyć opieką wybrany naród, naród żydowski. W zamian za to Izraelici mieli przestrzegać przekazanych właśnie zasad, czyli tego dekalogu. Bóg miał się w zamian za to opiekować. I w ten sposób Żydzi z politeizmu przechodzą na religię monoteistyczną. Następnie z tej religii żydowskiej, z judaizmu będzie wywodziło się chrześcijaństwo, ponieważ to wtedy narodzi się Jezus Chrystus. Część Żydów uzna, że jest to Zbawiciel, którego oczekiwali. Tworzy się chrześcijaństwo. Część pozostanie dalej przy swoich wierzeniach, no a z tego chrześcijaństwa narodzi się później, nawiązywać do tego będzie później islam. Skąd Żydzi czerpią swoją wiarę? No podstawą ich wiary jest na pewno Stary Testament, a dokładnie tutaj będzie najważniejsza część, czyli Pięcioksiąg, tak zwana Tora, czyli Pięcioksiąg Mojżesza. Drugą najważniejszą księgą jest Talmud. Talmud to jest nic innego jak zbiór komentarzy i objaśnień do Tory i zawiera również przepisy prawne i przepisy religijne. To jest taki skrót na temat tego państwa Izrael, gdzie historia powstania tego jest dosyć skomplikowana, ale oprócz państwa Izrael na Bliskim Wschodzie istniało małe państwo na wybrzeżu Morza Śródziemnego, państwo Fenicja, które miało kilka swoich najważniejszych miast, między innymi miasto Tyr. I dzięki takiemu położeniu geograficznemu, czyli nad Morzem Śródziemnym, Fenicjanie bardzo dobrze radzą sobie na morzu, prowadzą wysoce rozwinięty handel, są świetnymi też producentami, słuchajcie, szkła. To właśnie Fenicjanie zaczynają tworzyć szkło kolorowe oraz oni potrafią barwić tkaninę na kolor purpurowy. To wszystko zapewnia Fenicjanom dosyć duże zyski. Jeżeli mają dosyć duże zyski, jeżeli są świetni na morzach, to rozpoczynają zakładać też swoje kolonie. Takie najsłynniejsze kolonie będą znajdowały się w Afryce, na Malcie, na Sycylii, ale najważniejsza kolonia fenicka to jest Kartagina, która znajdowała się na terenach afrykańskich i o Kartaginie będzie jeszcze wspomniane. Dlaczego akurat tam zakładali kolonie? Ponieważ Fenicjanie zakładali kolonie tam, gdzie były jakieś złoża, które dawały im zyski. A mówimy o ołowiu, cynie, srebrze czy złocie. Natomiast Fenicjanom zawdzięczamy do dnia dzisiejszego podstawę współczesnego alfabetu. To właśnie Fenicjanie uznawani są za ojczyznę liter. Do tej pory pisma, które były, to były pisma sylabowe lub oznaczały dane znaczki cały jakiś wyraz, całe uczucie, a Fenicjanie postanowili stworzyć 24 znaki, które miały odpowiadać takim, można powiedzieć, literom i na podstawie tego, co stworzyli Fenicjanie, powstają alfabet hebrajski, grecki, łaciński, arabski czy cyrylica. I to jest największa, największa zasługa Fenicjan. Kolejne państwo to Indie. Indie, które powstają w dolinie rzeki Indus. Jest to cywilizacja, która jest skupiona wokół dwóch takich największych miast, Mohenjo-Daro i miasto Harappa, i które zostały zbudowane według podobnego planu, zbudowane są z palonej cegły, mają podłączoną kanalizację miejską. Mieszkańcy trudnią się przede wszystkim rzemiosłem, handlem na tamtych terenach. Produkty, które wytwarzali, trafiały m.in. do Mezopotamii. Natomiast cywilizacja doliny rzeki Indus nie przetrwała zbyt długo, ponieważ zostali podbici przez Ariów, którzy około 1500 roku przed naszą erą opanowali tę ziemię. Utworzyli tam szereg swoich państewek. Najsłynniejszym władcą był Aśoka, który panował w III wieku przed naszą erą. Przeprowadził dosyć znaczne reformy, między innymi wprowadził taką reformę, można powiedzieć dzisiaj medyczną, ponieważ zaproponował, znaczy objął swoich poddanych bezpłatną opieką lekarską, czyli ludzie żyli w tamtym czasie w takim dobrobycie. Władca słynął też z pokojowej polityki wobec sąsiadów i gdy zmarł, to niestety to imperium Ariów zaczęło się rozpadać, chylić ku upadkowi, ponieważ inne ludy koczownicze zaczęły na ten teren najeżdżać. Ariowie, którzy położyli kres cywilizacji rzeki Indus, byli politeistami. Natomiast stopniowo na terenach dzisiejszych Indii zaczyna się pojawiać religia, która opiera się na wierze w Brahmę, czyli najwyższego Boga Stwórcę, i tu mówimy o braminizmie. I kapłani, bramini, oni mieli dosyć wyjątkową, wysoką pozycję społeczną, przekazywali z pokolenia na pokolenia uznawaną wiedzę i też ludom, swoim podopiecznym, czyli mieszkańcom tych terenów, dawali wskazówki, jak należy postępować. Z czasem z tej religii, z braminizmu, Powstaje hinduizm, który jest praktykowany tak naprawdę przez mieszkańców doliny rzeki Indus do dnia dzisiejszego. Mieszkańcy wierzą w reinkarnację, czyli odradzanie się człowieka po śmierci dzięki wstępowaniu duszy w inne ciała. Natomiast oprócz hinduizmu na terenie dzisiejszych Indii i na terenie też starożytnych mamy do czynienia z buddyzmem. Ta religia wzięła się od Siddharthy Gautamy. To jest człowiek, który uważał, że wszystko podlega nieustającym zmianom, że bardzo ważna jest nirwana, czyli takie osiągnięcie takiego stanu wyzwolenia od cierpienia. I buddyzm zyskał taką dosyć dużą popularność wśród tamtych ludów, ale nie udało mu się wyprzeć tego hinduizmu. Także dzisiaj będziemy mieli i hinduizm, i będziemy mieli buddyzm. I w kolejnych stuleciach buddyzm stał się taką religią panującą chociażby w Tybecie czy w Japonii. I ostatnie państwo na terenie wschodu, no to już będzie Daleki Wschód, to będzie Cesarstwo Chińskie, które początkowo powstaje na terenie doliny rzeki Huanghe, czyli tak zwanej Żółtej Rzeki. Ono było początkowo zarządzane przez dynastię Shang. Tutaj ci Chińczycy pierwotni zajmowali się wytopem brązu, używali pisma piktograficznego, czyli uproszczonych znaków. Kolejna dynastia Zhou to dynastia, która rozpoczęła podboje, połączyła się z większym terenem skupionym wokół, jeżeli tu mieliśmy żółtą rzekę, to wokół niebieskiej rzeki, czyli wokół Yangtze. Król zaczyna tracić znaczenie. Uzależnione od niego księstwa zaczynają zawzięcie rywalizować i kres temu, co się zaczyna dziać, bo to państwo zaczyna dosyć mocno przeżywać rozterki, położyła dopiero dynastia cesarza Qi Shi Huang i to jest tak zwany pierwszy cesarz. Jemu będziemy zawdzięczać dwie słynne budowle. Na pewno to będzie tak zwany Wielki Mur, albo inaczej znany przez nas chiński mur, który miał bronić przed najeźdźcami. A druga rzecz, którą można zawdzięczać Qi Shi Huangowi, to jest nic innego jak terakotowa armia, czyli armia zbudowana jako grobowiec pierwszego cesarza. Natomiast co do religii chińskiej, to tutaj bardziej będziemy mieli do czynienia z filozofią. I tu mamy dosyć intensywny okres filozofii, zwany również okresem 100 szkół myśli. I spośród największych takich wpływów na rozwój cywilizacji na pewno będzie miała szkoła Konfucjusza. Konfucjusz żył na przełomie VI i V wieku przed naszą erą. On się interesował Przede wszystkim etyką, społeczeństwem, polityką. I uważał, że każdy człowiek powinien rozwijać cnoty moralne. I uważał też, że każdy powinien mieć w społeczeństwie swoje miejsce, wiedzieć, jakie miejsce zajmuje, jakie powinien wypełniać obowiązki względem władcy, względem siebie, względem rodziny, przyjaciół. I to mamy konfucjonizm, ale mamy również taoizm, który pojawia się w VI wieku przed naszą erą. Za jego twórcę uważa się żyjącego wówczas Lan Zi. I o ile Konfucjusz nakłada taki nacisk na to, żeby każdy ma jakieś obowiązki, to taoizm uważa, że człowiek powinien żyć w zgodzie z naturą i nie powinny sobie przeszkadzać. Nie powinien sobie przeszkadzać człowiek i natura. Uważał, że najlepiej jest, jeżeli też nie ingerujemy w naturalny porządek rzeczy. Tak w skrócie wyglądają te cywilizacje. One są dosyć trudne. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłam. Także dziękuję serdecznie i do zobaczenia kolejnym razem.